Ale może zrobić coś wyjątkowego. Wie, że duża część tej publiczności, a może wszyscy bez wyjątku przyszli, żeby ją dopingować. Ewa Swoboda na torze czwartym, Jackson na piątym, Richardson na szóstym. To są główne aktorki. Pięknie Ewa wyszła z bloku. Znakomicie, prowadzi przez chwilę, teraz już nabierają tempa te specjalistki od stu metrów, ale Ewa biegnie znakomicie, będzie trzecia! Świetny wynik Ewy, to może być wynik poniżej jedenastu sekund.
Poniżej jedenastu sekund.
Ewa pobiegła naprawdę życiowo, wspaniale, jak natchniona. Richardson y, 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 fetuje zwycięstwo na poziomie dziesięć siedemdziesiąt sześć. Druga w tej sytuacji Shericka Jackson, ale ile pobiegła Ewa, bo to jest klucz do radości. dziesięć siedemdziesiąt osiem ostatecznie Sheriki Jackson, jak tam blisko było. Ewa poetycznie wyszła z bloków. Z niezwykłą dziewięćdziesiąt cztery.
dziesięć dziewięćdziesiąt cztery. Ależ wynik!
Jednej setnej zabrakło do rekordu, wyrównania rekordu Polski Ewy Kasprzyk. Ewa!
Przepiękny bieg!
Wreszcie, wreszcie, wreszcie!
Wreszcie, wreszcie!
Jaki był wiatr, patrzmy od razu.
A wiesz co, nie było, nie było, on tak wiał po prostu, jakby nie wiał.
Bezwietrznie było.
Zaraz zresztą zobaczymy spokojnie.
Życiowy bieg Ewy, no znaczy życiowy, dotąd życiowy, bo życie przed nią, kariera przed nią. dziesięć dziewięćdziesiąt cztery. Naprawdę wspaniały bieg Ewy od początku, od reakcji startowej, która była jak z katapulty, popatrzmy.
Ależ wyszła z bloków, zobacz. Wyszła pierwsza, zdecydowanie pierwsza i te pierwsze metry też pochylona, mocno pracowała. Tutaj to miała pół metra nad Sheriką Jackson przewagi. No później y, się mocno rozpędziła y, Jackson i nie tylko, ale Ewa mocno utrzymała tę trzecią pozycję. Ależ ona jest mocna. Patrzę, gdzie ten wiatr, bo go tutaj nie widzę, ale my tu siedzimy, proszę państwa, u góry na stanowiskach, właściwie nie wieje, jest duchota, wiatru nie ma, nie wiem, może zero pół, może wcale, może nawet lekko przeciwny.